Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie. Witam Was w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Głównym tematem, jaki wygrał w ankiecie, był Władcy Ognia przed Sozinem, Azulonem i Ozaiem. Za to wczoraj opublikowałem film o znaczeniu imion bohaterów z legend Korry, więc jak ktoś jest ciekaw, odsyłam do zakładki w prawym górnym rogu. Temat, jaki dzisiaj wybraliście, jest niezwykle ciekawy i rozszerzy wam nieco ten piękny świat czterech narodów. Dlatego zapaszcie herbatkę godną Iroh, usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. Rodzina Władców Ognia ma swoją bardzo długą historię, historię znacznie przekraczającą znane nam zakresy czasu świata awatarów. Nie wiemy, kiedy dokładnie utworzono Urząd Władcy Ognia, ale to właśnie oni stali na czele Narodu Ognia. Jak dotąd wiedzieliśmy jedynie o trzech Władcach Ognia przed Zuko. To jest Sozin, Azulon i Ozai. Z czego to Sozin rozpoczął wielką stuletnią wojnę. Dzięki książce o Kyoshi dowiedzieliśmy się także o ich poprzednikach. Tak też przed wami prezentuję pełne drzewo genealogiczne rodziny królewskiej. Znajduje się ono na oficjalnej wiki poświęconej legendzie Aanga, jak i Korry. Link do niego znajdziecie w opisie filmiku. Jak widzicie strzałkę, to my zajmiemy się wszystkimi władcami przed samym Sozinem. Było ich dokładnie czterech. Powierzchownie ich tylko przedstawię oraz mniej więcej nakreślę, w jakich czasach żyli oraz jakimi ludźmi byli. Być może jak wygrają w ankietach, to dostaną swoje osobne odcinki. A uwierzcie mi, jest o czym opowiadać. No cóż, no to może zacznijmy od najstarszego znanego nam władcy ognia, który nosił imię Josor. Tu was nieco zaskoczę, gdyż o nim nie znajdziemy wiele materiału, praktycznie poza imieniem, lecz nie powiem o nim, tylko o awatarze Sheto, poprzedniku awatar Yangchen, awatar pochodzący z Królestwa Ognia. Żył on właśnie w czasach panowania Josora, w erze ogromnego kryzysu, który groził zniszczeniem Narodu Ognia. Sheto ocalił swój kraj, stając się biurokratą, dyplomatą i księgowym w służbie władcy ognia Josora. Ostatecznie doszedł do pozycji wielkiego doradcy. Sheto znacznie wzmocnił rząd Narodu Ognia, przywrócił równowagę ekonomiczną i ustanowił program pomocy biednym i potrzebującym. Mówi nam to też wiele o Jasorze, który sam nie był w stanie ocalić kraju. I to głównie przy pomocy lojalnego i oddanego awatara Sheto kraj wyszedł z kryzysu. Nieco więcej wiemy o jego następcach. Nie wiemy też, czy bezpośrednich, ale najpewniej tak właśnie było. Był nim Chariu. Chociaż był on silny fizycznie, a jego rządy charakteryzowały się obfitymi zbiorami, Cheryu kierował się swoimi pasjami, łatwo ulegał wpływom i często działał impulsywnie. Oprócz oficjalnej żony Sulian miał wiele kochanek, przede wszystkim Huazo. Jego posiadanie dwóch synów z kobietami należących do dwóch szlacheckich klanów ostatecznie doprowadziło do konfliktu o sukcesję po jego śmierci, zwanego wojną Camellia Peony, o której opowiem nieco później. I to właśnie przez jego dość wyskokowe życie, przepełnione kochankami i imprezami, rodzina uważała go za nieinteligentnego prostaka. Cheryu jednak został zapamiętany przez lud dobrze z powodu obfitych zbiorów podczas jego panowania, które zakończyły się zaraz po jego śmierci. Ludzie zaczęli nazywać go wtedy Cheryu Zielonych Pól, a jego następcą został jego syn, Zoryu. No właśnie, i tu istnieje konflikt, bo Zoryu miał brata o nazwie Cheijin, który tak jak on był oficjalnie synem Cheryu, jednak nie zdążył poślubić jego matki. A raczej odrzucił jego matkę dla innej kobiety, ale to inna historia. Zoryu był przywódcą Narodu Ognia we wczesnych latach życia Avatar Kyoshi. W pierwszych latach swojego panowania Zoryu był niepopularnym przywódcą ze względu na słabe zbiory i <laughs> upadające łowiska, a niektórzy uważali, że same duchy są z niego niezadowolone. Jego przyrodni brat Cheijin służył jako rywal na dworze, pozycjonując się nawet jako pretendent do tronu, którego kumulacją była wojna Camellia Peony. To jest wojna o władzę pomiędzy dwoma klanami, Kehso, z którego był właśnie Zoryu, oraz Sauvon, z którego pochodził jego przyrodni półbrat Cheijin. Sama ta wojna jest tak rozległa, że zasługuje na osobne omówienie. Jednak skończyła, jak się możecie domyślić, zwycięstwem Zoryu. Po tej wewnętrznej, międzyklanowej wojnie zaczął wykazywać cechy zdecydowanego przywódcy i zręcznego polityka. Zainicjował tym samym projekt pokoleniowy, aby uczynić klany nieistotnymi i scentralizować naród ognia. Po nim za to następuje kolejna przepaść, aż do nienoszącego imienia ojca Sozina. Ojciec Sozina rządził w czasach pokoju, podczas gdy naród ognia przeżywał okres industrializacji i wielkiego dobrobytu. Handel kwitł, a społeczeństwo kraju było pogrążone w postępowym myśleniu, szerząc nowe idee wśród innych narodów. Opierając się na tym materialnym bogactwie i wielkości swojego kraju, ojciec Sozina uważał naród ognia za niezwykle potężny. Takie myślenie o swoim kraju, jak i chęci kontynuacji rozwoju wszelkimi środkami przelał na syna, przez co jest niejako odpowiedzialny za późniejszy wybuch znanej nam już stuletniej wojny. Zmarł w 58 BG, przekazując tron właśnie Sozinowi. Tak też dochodzimy do już nam znanych władców ognia, których już zdążyłem omówić w osobnych materiałach. Odsyłam do zakładki.
No i to by było na tyle. A wy wiedzieliście o poprzednich władcach ognia? A może po raz pierwszy ktoś wam o nich powiedział? Piszcie, jestem niezwykle ciekawy. Jak zwykle zapraszam do brania udziału w ankietach na mojej zakładce społeczności. Wybrać możecie tam temat do następnych kronik. W opisie filmiku znajdziecie też link do mojego Discorda oraz drugiego kanału poświęconemu gamingowi. No i co? Ja się z wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie! Losowa ciekawostka czeka także i tu. Jako że ostatnio omawialiśmy znaczenia imion w legendzie Aanga, jak i Korry, pominąłem jedno. Mianowicie nazwa awatara Szeto. Pochodzi od starożytnego chińskiego tytułu Situ, który można przetłumaczyć jako minister nad masami.